Pierwszy sezon Wiedźmina, Kraina Lovecrafta, Anna Boleyn, Wiedźmin sezon drugi, a teraz Pierścienie Władzy. Każde z wymienionych sprokurowało rasistowską burzę w polskim internecie. Wyśmiewano wiedźmińskie driady, obruszano się na czarną arystokratkę, twierdzono, że skoro Lovecraft był rasistą, to w serialu nawiązującym do jego prozy nie powinno być ras innych niż biała. Wszystko to oczywiście wynika z błędów poznawczych, zakorzenionego, jak widać, w społeczeństwie i fandomie głębokiego rasizmu oraz niezrozumienia medium, jakim jest serial i czym w ogóle jest wolność artystyczna. Dzisiaj jednak porozmawiamy tylko o pierścieniach, gdyż to temat najświeższy i to on mnie pchnął do nagrania tego filmu, bo rasistowski hejt, jaki się wylał, jest wprost przerażający, tak samo jak ciche nań przyzwolenie. Jeszcze tylko mały disclaimer. Nie mam zamiaru płacić Amazonowi, a sam serial nie bardzo mnie interesuje. Nie ma więc tu mowy o ocenie środków wyrazu, technikaliów, efektów specjalnych, scenariusza czy tym podobnych rzeczy. Interesują mnie tylko i wyłącznie manifestacje rasizmu polskiego fandomu. Kwestię oceny serialu pozostawiam wam i to mnie nie interesuje. Zacznijmy może od tego, że prawie jako cała Europa jesteśmy odpowiedzialni za przemocową politykę nazywaną kolonializmem. My w Polsce też, ale nie w odniesieniu do ludów zamorskich, a głównie wobec Ukraińców, którzy zresztą nomen omen bywali nazywani czernią. Jednak tym najbardziej znanym i istotnym w omawianym przypadku jest kolonializm państw zachodnich względem mieszkańców Afryki. Wyzysk, wynaradawianie, niewolnictwo czy nawet utworzone przez Brytyjczyków prototypy obozów koncentracyjnych podczas wojen burskich. Cała ta podwalina historyczna sprawiła, że ciemnoskórzy nawet po zerwaniu z tego typu praktykami byli i właściwie nadal w pewnym stopniu są traktowani społecznie jako gorsi, jako obywatele drugiej kategorii, ewentualnie jako obiekt kpin czy docinek. Oczywiście współcześnie ta sytuacja coraz bardziej się zmienia i podejmuje się starania na rzecz wyrównania szans, wielokulturowości, walki z mową nienawiści i rasizmem. Zresztą w tym kontekście ciekawą praktyką jest powstała w Niemczech pedagogika międzykulturowa, która stawia na asymilację migrantów z poszanowaniem i zachowaniem ich tożsamości kulturowej, w przeciwieństwie do wcześniejszych praktyk, które zakładały jedynie przystosowanie do kultury większościowej. W każdym jednak razie kwestie równości ras, chociaż wydają się być oczywiste, przynajmniej dla niektórych, to są tematem raczej dość świeżym, a podszyty rasizm czy stereotypy wciąż funkcjonują.
Co prawda raczej w kanałach, ale jednak. Sprawia to, że potrzebujemy parytetów, które muszą zostać utrzymane, dopóki rasizm nie zostanie niemal całkowicie zapomniany. Zresztą to dość oczywiste, skoro przez setki lat czarni byli sekowani i spychani na margines, to nikomu nie odpadną cztery litery, jeżeli zrezygnuje trochę ze swoich przywilejów i pozwoli zaistnieć osobom, które do niedawna nie miały takiej szansy. To trochę tak jak z rozregulowaną wagą. Ta teraz przechylona jest na jedną stronę, więc aby ją przywrócić do równego poziomu, musimy dołożyć ciężarek na drugiej szalce. Stąd istotne jest, aby tworzyć miejsce dla innych ras i przyzwyczajać społeczeństwo do różnorodności, bo tylko w ten sposób możemy zacierać podziały i stereotypy. Burzę wśród rodzimych rasistów wywołały dwa przedstawienia, które ukazały się niedawno w Vanity Fair. Krasnoludzicy i elfa, którzy grani są przez ciemnoskórą aktorkę i takiegoż aktora. Oczywiście, jak wszyscy doskonale wiemy, obie te rasy żyły w średniowieczu na terenach Europy Środkowo-Wschodniej, więc powinny posiadać aryjską urodę, nieskażoną choćby promilem obcych genów. Powiedzmy sobie szczerze, świat Tolkiena nie jest jakimś wybitnym konceptem, tylko raczej generycznym fantasy, które miało to szczęście, że pojawiło się pierwsze i to właściwie jedyny wyróżnik. Naturalnie jest to pewnego rodzaju ewenement posiadający cechy przełomowości, tylko one wynikają z samego efektu świeżości, a nie światotwórstwa, które jest, brzydko mówiąc, zerżnięte z mitologii celtyckiej i północnogermańskiej z doklejonymi neoromantycznymi wpływami. Zresztą same książki Tolkiena oceniałbym jako dość przeciętne. Czasami jedynie bywają wyjątkowo nudne, na przykład gdy Frodo już 30. stronę idzie przez Mordor, przewraca się i mówi, że nie może, a na to Sam stwierdza, że nie no, chodźmy dalej, więc Frodo wstaje, ale po 5 metrach dzieje się to samo i tak w kółko Macieju albo Sauronie. Pytanie więc jest następujące. Co posiada większy priorytet? Materiał źródłowy, będący generycznym fantasy, napisanym te 70-80 lat temu, w zupełnie innych czasach, okolicznościach i mentalności, czy współczesne potrzeby równości i wizje artystów tworzących adaptację, która koniec końców nie musi i nawet nie powinna być odwzorowaniem pierwowzoru 1 do 1. Innymi słowy, czy ważniejsza jest czystość rasowa wyimaginowanych, oklepanych ras, czy dobrostan tych istniejących?
Już nawet nie mówię, że to nawet lepiej dla świata, że te rasy ostatnimi czasy otrzymują trochę inne przedstawienie niż oklepany, długouchy, długowłosy blondyn o niebieskich oczach i gruby, długobrody typ z toporem mający 1,20 m. Poza tym, jak słusznie zwrócono mi uwagę, w uniwersum Tolkiena latają smoki i roi się od mitycznych stworzeń. Jaki więc problem w kolorze skóry elfa? Równie dobrze może być w odcieniu indygo. Oczywiście pojawiają się też chytrusy, które mówią, że no, są w Śródziemiu ludy, które są czarne i wynika to z materiału źródłowego. Problem jednak polega na tym, że wtedy znowu postacie grane przez czarnych byłyby jakimiś przybyszami, raczej o marginalnej roli, bo najpewniej do takowej te ludy sprowadzają się w tym uniwersum. Z drugiej strony to trochę smutne odbierać czarnym aktorom możliwości zagrania danej roli w filmie fantasy tylko ze względu na kolor skóry. Już nie mówiąc, że pewnie gdybym był czarny, to chciałbym zobaczyć na ekranie postacie, które wyglądają z mojej perspektywy bardziej swojsko. Należy też zauważyć, że jeżeli mielibyśmy postrzegać Śródziemie na poważnie, no to chyba dość oczywiste jest, że tak jak w realnym świecie, pewnie dochodziło tam do kontaktów międzykulturowych, także tych bardziej intymnych. Więc nie widzę powodu, dla którego w białych częściach tej krainy nie mogłyby występować jednostki o innej karnacji. Ważną kwestią jest też to, iż serial jest innym medium niż książka. Posiada inną poetykę, inne środki wyrazu. To, co sprawdza się w książce, nie sprawdzi się w serialu. Sami autorzy nie mają też obowiązku spełniać marzeń fanów książek. Jeżeli więc ktoś jest rasistą i woli mieć w głowie obraz prawilnego, białego Śródziemia, to zawsze może zostać przy książkach i kisić się pod kamieniem. A jeżeli chce zobaczyć ulubione uniwersum na ekranie w świetle takim, jakim chciałby go widzieć, to albo musi zaczekać na tego typu adaptację, czy raczej rekonstrukcję książek, albo samemu wziąć się za robienie kina, innej opcji nie ma. Koniec końców, chciałem tylko powiedzieć, że jestem zażenowany, iż w fandomie Tolkiena jest tylu rasistów. Smuci mnie też fakt, że nikt za bardzo nie reaguje, gdy na przykład admin jednej z grup na Facebooku pisze o murzyńskich elfach i krasnoludach. Widać, ta niechęć do innego wciąż głęboko siedzi, chociaż sam Tolkien deklarował się przeciwko rasizmowi. Widać, fani jego twórczości, tak samo jak fani twórczości Sapkowskiego, po prostu wiedzą lepiej.